Według jednej z miejskich legend zostały wybudowane bez wycięcia ani jednego drzewa. Ile w tym prawdy? Są różne wersje. Faktem jest, że od powstania pierwszego osiedla w 1963 roku Sady długo były żelaznym punktem wszystkich wycieczek czy oficjalnych delegacji handlowych i partyjnych. Najpiękniejsze i zarazem najnowocześniejsze osiedle, które przyciągało ówczesną kształtującą się klasę średnią. Le Corbusierowskich założeń, których efektem są promienie słońca, zieleń i przestrzeń na osiedlu, nigdzie indziej tak skrupulatnie nie wcielono w życie jak właśnie w Sadach. Najlepiej na spacer udać się do pierwszego blokowego osiedla, Sady 1. Składa się ono z 24 bloków, a lwią część stanowią tu pięciokondygnacyjne kostki. Na pierwszy rzut oka ich ustawienie wydaje się być dosyć chaotyczne. Jednak po chwili przebywania na osiedlu łatwo rozpoznać tworzące się przestrzenie i przedsionki. Jako jedno z niewielu osiedli powojennych znajduje się pod ochroną konserwatorską. Dzięki temu podczas remontu w 2006 roku uratowano blok od styropianu i ozdobiono kostką nawiązującą do oryginału.